I jeszcze są osoby, które no, uważają indywidualnie, że posiadają charyzmaty, a jak się ich zapyta, po co je mają, to tu się zawieszają, nie wiedzą, co odpowiedzieć. Od kogo je mają, też jest problem. Często nie wiedzą, co odpowiedzieć. Dlatego są różne nieporozumienia i częste dyskusje na ten temat. Przeciwnicy takiego poglądu widzą w nim element protestantyzacji teologii i tradycji Kościoła katolickiego. Zwolennicy natomiast podkreślają wielkie znaczenie darów Ducha Świętego dla życia duchowego poszczególnych osób i całych wspólnot, jak i życia chrześcijańskiego w całości. Ci ostatni powołują się na świadectwo wspólnot Kościoła czasów apostolskich i okres Kościoła Ojców Kościoła, twierdząc, że doświadczenie darów duchowych mające miejsce w życiu Jezusa i w pierwotnym Kościele nie zanikło w ciągu wieków, a w obecnych czasach jedynie znowu ujawniło swój dynamizm. Możemy zaryzykować tezę, że tylko przez Ducha Świętego i Jego dary możemy prawdziwie i autentycznie postrzegać Kościół. U mnie w mieście, z którego pochodzę, w Brzegu Opolskim, jest kilka kościołów. Jest też kościół po jezuitach, kościół barokowy z pięknymi freskami. I nigdy nie wiedziałem dlaczego, jak stałem gdzieś z boku w nawie, z jednej czy z drugiej strony, chociaż nie jest to mój kościół parafialny, zawsze wszystko mi się wydawało, że się wali. Te filary takie krzywe, ta konstrukcja taka pokrzywiona. I dopiero jak stanąłem pod Duchem Świętym, na środku nieco na lewo, wszystko wydało się proste. Taki, można powiedzieć, asferyczny, asymetryczny kościół jest jeszcze jeden w Rzymie. Autor tych fresków chciał pokazać, że tylko przez Ducha Świętego i jego dary, które się rozchodzą na cały Kościół, możemy prawdziwie postrzegać Kościół. Ten, kto patrzy z zewnątrz na Kościół, zawsze się zgorszy. Nawet jak będzie patrzył na człowieka obdarzonego charyzmatami, również się zgorszy. Zresztą zobaczymy sami, że tak naprawdę nie ma chrześcijanina bez charyzmatów, bo każdy z nas te dary posiada. Dary Ducha Świętego, które otrzymujemy na przykład w sakramencie bierzmowania, są dla naszego uświęcenia, a dary, które zwiemy charyzmatami, są do budowania Kościoła i do służby w Kościele. Ale zaraz do tego powoli dojdziemy. Charyzmaty, które pojawiły się w dniu Pięćdziesiątnicy, na nowo zostały rozpoznane w czasie Soboru Watykańskiego drugiego i teraz znowu się aktywizują. Tym samym stają się widocznymi znakami Bożego działania w życiu chrześcijańskim dla budowania chrześcijańskiej wspólnoty.
Mimo tych dyskusji bez wątpienia mamy do czynienia z pewnym fenomenem, wobec którego nie można przejść obojętnie. Już od ponad trzydziestu lat, kiedy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku pierwsi katolicy stali się uczestnikami doświadczenia otrzymania specjalnych darów, ruch charyzmatyczny rozwija się dynamicznie na całym świecie. Przez te lata wśród członków grup modlitewnych modlitwa z prośbą o Ducha Świętego, o Jego dary stała się normalną i częstą praktyką. Obecnie zostaje także poddana pewnym normom i ramom teologicznym. Dla osób, które zostały obdarowane charyzmatami, jest to doświadczenie wciąż żywe i świeże, choć nie pozbawione rozmaitych przeszkód i trudności. Tyle tytułem wstępu. Mogę tylko tyle powiedzieć, że zajmując się odnową w Duchu Świętym przez prawie dziesięć lat, postanowiłem w międzyczasie zająć się konkretnie charyzmatami potrzebnymi w życiu chrześcijańskim jako taki wymóg życia chrześcijańskiemu, chrześcijańskiego i temu poświęciłem też pracę doktorską, badając wszystkie znane nam charyzmaty w Słowie Bożym. Tak jak mówiłem, omawiając to zagadnienie, należałoby się zasadniczo skupić jedynie na Nowym Testamencie, a tak precyzyjnie ujmując jedynie na listach świętego Pawła, gdzie ów termin jest, jak zauważymy, występuje szesnaście razy u świętego Pawła, z tym, że dwa są wątpliwe. U świętego w listach do Tymoteusza pierwszym i drugim to jest szkoła Pawłowa, przypisuje się Pawłowi, ale nie jest to do końca pewne. I jeden raz występuje tylko pojęcie charyzma, charizma, charyzmat u świętego Piotra w pierwszym liście w rozdziale czwartym, wierszu dziesiątym. Poznając jednak Słowo Boże, zauważamy, że to, co technicznie nazywamy w Nowym Testamencie charyzmatem, na razie kryje się za tym tajemnicze słowo, w środowisku Starego Testamentu określenie jest jako, określane jest jako działanie Ducha Bożego. Nie pojawia się w Starym Testamencie pojęcie Duch Święty, tylko Duch Boży. To musimy też odróżnić, ale technicznie takiego słówka, z wyjątkiem jednego miejsca, powiemy to troszeczkę później, w Starym Testamencie nie ma takiego terminu, takiego pojęcia. Stąd łatwo nam będzie zauważyć, jak księgi starotestamentalne proklamują o charyzmatach, nie używając tego pojęcia dosłownie. Choć funkcjonalnie znajdziemy niejednokrotnie odniesienie zbliżone do Nowego Testamentu. Analizując objawienie Boże, możemy przyjąć, że wszelkie działanie Ducha Świętego jest związane po części z charyzmatem. Chcąc jednak pełniej zrozumieć działanie Ducha Bożego i jego dary, sięgniemy też do Starego Testamentu.
Układajcie, jak, jak nie chcecie, a jak chcecie, to załatwiajcie.
Ksiądz doktor Andrzej Pławiak już kolejny raz będzie nam mówił o świętym Pawle. W roku świętego Pawła mieliśmy przyjemność gościć tutaj księdza doktora. Ksiądz doktor jest wykładowcą w naszym seminarium. Jego domeną oprócz pracy w Koskowicach to jest biblistyka. Myślę, że chyba święty Paweł szczególnie. Czy się mylę, księże?
Przede wszystkim, ale
Przede wszystkim, tak. A dzisiejszy wykład jest zatytułowany Święty Paweł sługą Słowa Bożego. Bardzo proszę.
dziękuję bardzo. Witam bardzo serdecznie wszystkich zgromadzonych tutaj. Ja może usiądę, to będzie nam też lepiej. Proszę Państwa, no, trzeba powiedzieć, że o świętym Pawle tak, po pierwsze bardzo dużo w ostatnim czasie, zwłaszcza od roku świętego Pawła się mówi. I papież Benedykt szesnasty, który wydał dokument Verbum Domini, no w wielu miejscach akurat powołuje się na świętego Pawła. Zresztą musimy powiedzieć, że to spotkanie biskupów synodalne, bo to była adhortacja posynodalna, nie? To spotkanie biskupów było w dwa tysiące ósmym roku, czyli w roku świętego, świętego Pawła, czyli jakiś tam rys święty Paweł na tym, powiedzmy sobie, na tym dokumencie również zostawił. My dzisiaj chcemy skupić się na takich, powiedzmy, aspektach, jeśli chodzi o życie świętego Pawła. Mamy temat sługą Słowa Bożego, czyli o świętym Pawle, przypomnienie pewnych ważnych informacji, pierwsza część, potem co to znaczy być właśnie sługą Słowa Bożego, nie? I mówiąc o świętym Pawle, ale no, trzeba powiedzieć, że no, on jest tym wzorem dla wszystkich, którzy, którzy są sługami Słowa Bożego, nie tylko kapłani, ale również osoby, osoby świeckie. Może takie byśmy te dwie części naszego tego referatu dzisiaj wzięli pod uwagę. Tutaj mam przy okazji, mam, są podróże misyjne, to sobie do nich wrócimy, jak będziemy mówić, ale jest też tablica chronologiczna życia świętego Pawła. I na co chciałem zwrócić jeszcze uwagę, że gdyby ktoś się na przykład nauczył, ja powiem tak, to nawet nie trzeba nagrywać, wystarczy sobie wejść ołtarz kropka p l i ta mapka, można na swój komputer od razu ją ściągnąć, nie? Bo nie wiem, czy akurat się dobrze to Ale y, jeśli ktoś by się nauczył dat świętego Pawła na pamięć i wziąłby pod uwagę kilka różnych pozycji, to by doszedł, doznał szoku, bo okazuje się, że y, daty są płynne. Y, starożytność nie posługiwała się datami tak jak my, że mamy konkretny dzień, teraz jeszcze mamy sekundę, minutę, godzinę, <laughs> dzień, miesiąc, rok. Oni operowali całkowicie in-, inaczej. Ważne wydarzenia były y, tym takim, y, można powiedzieć, nośnikiem pewnych dat. Na przykład wstąpienie cesarza na tron jakieś. I było to, że w czternastym roku panowania cesarza, powiedzmy sobie, Klaudiusza i tak dalej, i tak dalej. Także to, to było. No i teraz y, jak obliczano? Czy to kiedy na przykład mógł być, y, mógł panować jeszcze wcześniej z kimś innym, na przykład jak Tyberiusz był razem z Augustem przez pewien czas, czy to było okres ten wspólny, czy dopiero kiedy sam zaczął panować. Także są, są te różnice. Stąd y, z datami zawsze musimy uważać. Proszę zobaczyć, że Benedykt szesnasty ogłosił dwa tysiące osiem do dwa tysiące dziewięć ten rok z racji dwóch tysięcy lat od urodzin świętego Pawła. Ale przedział jest no, podawany różnie. Tutaj mamy narodziny piąty, szósty. Naukowcy najczęściej mówią między piątym a dziesiątym. Czyli musimy pamiętać, że ktoś powie piąty, bo jakiś tam przyjmie, a ktoś y, powie, że pa- Paweł urodził się w siódmym roku, a ktoś powie, że w dziewiątym po Chrystusie. Także to y, z datami to trzeba w starożytności bardzo uważać. To, to musimy pamiętać. Choćby nawet ta prosta data, na co świadkowie Jehowy się powołują, y, narodzenia Pana Jezusa, nie? Że Pan Jezus urodził się y, mniej więcej w szóstym roku przed Chrystusem. Nie? Tak to dziwnie brzmi, nie? <laughs> Ale dlatego, że no, przy obliczeniach się pomylił jeden Dionizy Mały i dlatego mamy, mamy no, coś takiego.
Dlatego mały.
No, chyba dlatego. <laughs> W każdym razie no, my musimy pamiętać, że inaczej oceniała starożytność, a to, co my potem mamy, to dopiero kiedy chrześcijaństwo staje się religią już wolną, panującą, to właśnie na prośbę papieża nastąpiła zmiana daty, gdzie za punkt zerowy przyjęto rok narodzin Pana Jezusa. No i potem, wiadomo, pierwszy, nawet nie zerowy, bo jako pierwszy, nie? Bo roku zerowego nie ma jako takiego, nie? Jest od razu, powiedzmy, pierwszy, nie? Ale, ale no, tak to wygląda, y, jeśli chodzi o życie świętego Pawła. To jest tak, koło dziesiąt, od piątego do dziesiątego roku święty Paweł się urodził. Tak króciutko, w Tarsie, w Cylicji. To jest, to, to można sobie, mówię spokojnie, tylko tak tylko dwie, trzy informacje.
Potem jako dziecko w Tarsie tam kształci się, powiedzmy, wiadomo, jako z rodziny żydowskiej, więc wychowany w tym prawie żydowskim, ale również no, żyjący w mieście helenistycznym, czyli kultury greckiej i rzymskiej, tak to nazwijmy, i tam też orientalnej, no te inne wpływy też ciągną. Także Paweł był człowiekiem bardzo, można powiedzieć, w przyszłości wykształconym, nie? Miał podstawy ku temu, żeby potem jako człowiek wykształcony mógł w środowisku, w którym powiedzmy ży, żył on, no właściwie funkcjonować. Że nie był tylko powiedzmy Żydem, który znał jeden język, tylko musimy pamiętać, to jest tak jak dzisiaj nawet tam Arab, jeden czy drugi, on zna dwa czy trzy języki, czy nawet więcej. Nawet i, i powiedzmy Arab, który jest przeciwnikiem Żydów, zna język żydowski, nie? Hebrajski, uczy się tam, dlatego że oni mają tą metodę y, taką przyjętą, że żeby zwyciężyć wroga, trzeba poznać jego język i obyczaje, nie? Także to są takie, powiedzmy, sytuacje. W każdym razie święty Paweł, pochodzący z rodziny żydowskiej, urodzony w Tarsie, zresztą sam to podkreśla, potem mając trzynaście, może piętnaście lat, ale na pewno mniej niż dwadzieścia lat, przybywa do Jerozolimy, do szkoły Gamaliela, tam, tak jakbyśmy powiedzieli, uniwersytet, coś takiego, nie? Dalej pobiera nauki dotyczące prawa Starego Testamentu. Staje się jeszcze bardziej, można powiedzieć, gorliwym faryzeuszem i ta gorliwość, no potem wraca jeszcze do Tarsu, ta gorliwość powoduje, że on potem wraca do Jerozolimy już po wydarzeniach paschalnych związanych z Panem Jezusem i kiedy y, Kościół zaczyna się, można powiedzieć, powoli rozrastać w Jerozolimie, on staje na czele grupy zwalczającej Kościół. To możemy sobie to wyczytać w Dziejach Apostolskich. Bardzo dziękuję. I y, niszczy Kościół, prześladuje męczeństwo Szczepana. To jest sprawa taka y, bardzo nam znana. Wszyscy czytamy to przecież w drugi dzień świąt Bożego Narodzenia. I po tym męczeństwie otrzymuje listy, aby udać się do Damaszku i tam dalej prześladować Kościół w Damaszku. I w czasie drogi do Damaszku następuje jego nawrócenie. My najczęściej mówimy, to jest właśnie koło trzydziestego czwartego, niektórzy przyjmują do trzydziestego siódmego. Ta różnica, nie? Tutaj. Także między trzydziestym czwartym a trzydziestym siódmym rokiem mniej więcej coś takiego było. Yy, nawrócenie Pawła pod Damaszkiem. Niektórzy twierdzą, że yy, jako powiedzmy naukowcy dzielą nawrócenie, zamieniają czasami na powołanie albo oddają razem, jak czasami w publikacjach niektórych zobaczymy, że będzie tak napisane. Nawrócenie i powiedzmy sobie myślnik powołanie świętego Pawła. Czyli dwa wydarzenia razem. To jest tak jak dawniej było to wash and go, nie? Dwa w jednym, nie? Także, bo jest z jednej strony nawrócenie, tylko teraz pytanie. No, na czym miałoby polegać? Nawrócenie to jest odwrócenie się od czegoś w kierunku innym. Paweł nie porzucił religii.
On tylko, można powiedzieć, do końca zrozumiał. On w tę religię, w której w jego przygotowanie, no, zrozumiał y, y, misję Pana Jezusa, po co była. Natomiast, y, czyli to jest to, powiedzmy, czy można to oddać słowem nawrócenie? To jest, jest tutaj problem, nie? I dlatego naukowcy nie rozstrzygają tego. Niektórzy idą, że jest to nawrócenie, niektórzy mówią, że w tym momencie dokonało się powołanie. Bo jak sięgniemy do tekstu, to tam Pan Jezus mu się ukazuje i potem jak wysyła go do Damaszku, do domu Ananiasza, to tam Ananiaszowi mówi, że powołałem go na narzędzie, nie? Czyli w samym tekście jest ta aluzja do powołania.
Syna i Ducha Świętego. Już po raz kolejny gromadzimy się wokół Chrystusa w ramach spotkań Akcji Katolickiej, w ramach dni skupienia, w czasie których pragniemy zgłębiać naukę Jezusa Chrystusa, ale zarazem także i próbować analizować tę rzeczywistość, w której żyjemy, aby nauka Jezusa Chrystusa, Jego Ewangelia w konkretnej sytuacji naszego życia została zrealizowana. Niech zatem to światło Chrystusa na początku Wielkiego Postu zagości w naszym życiu, abyśmy byli prowadzeni przez naszego Mistrza z Nazaretu poprzez codzienność i w tej codzienności, żebyśmy nieśli to światło Chrystusa naszym bliskim. Niech radość z tego, że jesteśmy we wspólnocie Akcji Katolickiej, będzie także i siłą w działaniu, które podejmujemy na co dzień we własnych wspólnotach parafialnych. Cieszę się z obecności księdza Romana w dniu dzisiejszym w naszej świątyni, w naszej wspólnocie, że razem z nami pragnie się modlić w waszej intencji. Niech zatem także i jego dar modlitwy będzie dla nas okazją do tego, abyśmy coraz gorliwiej wykonywali swoje zadania ewangelizacyjne. A teraz otwórzmy się na działanie łaski Bożej, abyśmy z czystym sercem zanieśli przed oblicze Boże wszystkie nasze intencje. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Panie,
Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami.
Czemu nie, czemu nie wyjdzie? Dlaczego? A nie ma przeciwoświetlenia tu? Musi być przeciwoświetlenie. To jest H X jeden?
Wyciągnij w naszej obronie swoją potężną prawicę przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Musi być. Trzeba ustawić.
Czytanie z księgi proroka Izajasza. To mówi Pan: jeśli u siebie usuniesz jazwę, przestaniesz grozić palcem i mówić przewrotnie, jeśli poddasz twój łeb zgłodniałemu i nakarmisz duszę przygnębioną, wówczas twoje światło zabłyśnie w ciemności, a twoja ciemność stanie się południem. Pan cię zawsze prowadzić będzie, nasyci duszę twoją na pustokowach. Odmłodzi twoje kości tak, że będziesz jak zroszony ogród i jak źródło wody, co się nie wyczerpie. Twoi ludzie zabudują prastare zwaliska, wzniesiesz budowle z odwiecznych fundamentów i będą cię nazywać naprawcą, naprawcą wyłomów, odnowicielem rumowisk dla zamieszkania. Jeśli powściągniesz swe nogi od przekraczania szabatu, żeby w dzień mój święty spraw swych nie załatwiać, jeśli nazwiesz szabat rozkoszą, a dzień święty Pana czcigodnym, jeśli go uszanujesz przez unikanie go w porządku, tak by nie przeprowadzać swej woli, ani nie omawiać spraw swoich, wtedy znajdziesz moją roz-, swoją rozkosz w Panu. Ja cię powiodę w triumfie przez wyżyny kraju, karmić cię będę dziedzictwem Jakuba, twego ojca, albowiem usta Pana to wyrzekły. Oto Słowo Boże.